Hej, hej, dzień dobry, dzień dobry. No niestety uciekłem od kwarantanny. Jestem w lesie. Mam nadzieję, że odpocznę i mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe, że zamiast siedzieć w domu... O, dzięcioł. Super. Uciekłem do lasu. No ale myślę, że to wszystko jest w granicach rozsądku, ponieważ no, w takim miejscu jak tutaj raczej nie spotkamy dużo ludzi. No, chociaż jadąc tutaj widziałem bardzo dużo spacerowiczów, którzy wybrali się do lasu. Czy mamy się z tego cieszyć? Ciężko mi powiedzieć. Ja idę po prostu odpocząć. Zobaczcie, zobaczcie, na jakie miejsce trafiłem. Mamy tutaj linię obrony. Ciekawy jestem, czy da się tutaj wejść. Da się wejść. No to nie inaczej, nie? Ciasno! Fuck! Malutki bunkier. Ale naprawdę w dobrym stanie. Jeszcze widzimy tutaj. Żadnej zwierzyny tutaj nie ma, nie ma. <laughs> Metalowe drzwiczki jeszcze, zobaczcie. Szok, że tego jeszcze nikt nie zawalił. Mega sprawa. I w miarę czysto. Tutaj w pełnej okazałości. To działa. Ciekawi mnie to, czy to jest oryginalne. Tu mam jakąś rurę. Coś mali musieli być ci żołnierze. O proszę. Te drzwiczki otwierałem tutaj. Pogoda normalnie wiosenna. Lepsze jest to, że wziąłem ze sobą hamak. Wziąłem ze sobą kuchenkę. Ale nie wziąłem wody, więc Nie będę w stanie się napić kawy lub herbaty. To wszystko mam ze sobą tak naprawdę. Kawunię, herbatę, hamak. Może gdzieś powiszę. Zobaczymy. Golasa ze mną dzisiaj nie ma. Został w domu. O, tutaj następny taki mały obiekt. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Zaraz wam go pokażę. No ja się włóczę po lasach. A idąc w tamtym kierunku powinienem dojść do jeziora. No zobaczymy, czy mi się uda. Jak to daleko jest. No zobaczymy. Wąż! Uciekł mi wąż. Jest tam. Kurczę, ale się wystraszyłem. No to trzeba uważać pod nogi. Opalał się na słoneczku tutaj. Nie będę go męczył. Ale on jest pod tym drzewkiem. Jest! Widzicie? Jest, jest. Zaraz pokażę wam. Wąż. Schował się tam. Uciekł. Dobra, damy mu spokój. Niech sobie pod tym drzewkiem siedzi. Słychać już wiosnę. Słuchajcie, słychać wiosnę. Czyli będę musiał patrzeć pod nogi, żeby jakiegoś zwierzaka nie depnąć. Tak jak mówiłem, państwo na spacerze z psem. Dzień dobry. No nie bój się, piesku, nie bój. A ja zmierzam w kierunku tego jeziorka. Jak dojdę, to wam go pokażę. Słuchajcie, w ogóle przez tego koronawirusa to nie można nigdzie wyjść, nawet do fryzjera, kurczę. Wyglądam strasznie. Strasznie. No jestem ciekawy, którędy mam iść. Tędy? Czy tędy? Może pójdę tędy. Chyba dochodzę już do tego jeziora.
Tak to wygląda. Ciekawe, co tam jest. Zobaczymy. Ja tam dojdę jakoś? Nie mam pojęcia, czy ja tam jakoś dojdę. Chciałbym tam dojść, tam coś jest, jakiś pomost i chyba ławeczka. Jak dobrze widzę. No zobaczymy. No spróbujmy. Mam nadzieję, że kleszczy jeszcze nie ma. Tu jest teren już podmokły, więc tędy zdecydowanie nie przejdę. Będę musiał znaleźć inną drogę, żeby tam dojść. A może gdzieś tutaj w tym słoneczku rozbiję hamak i powiszę trochę. Będzie fajnie. No ale spróbujmy na początku przejść tędy. O! Nie wiem, czy dam radę tam dojść. Zaraz sprawdzimy. Nie chcę ryzykować. A zresztą pokażę wam to, jak to wszystko wygląda. Oj, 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 to co, moi drodzy, trzeba się dostać do mojego hamaka. Jest i hamak. O, właśnie. Taśmy są, gdzieś tutaj sobie się rozbiję i powiszę chwilę. Tak, jak widzicie, mam taki widoczek. Spokój, fajna sprawa. No. Hej, hej, no właśnie. No, dla mnie super akcja. Udało się wyrwać z kwarantanny. Pogoda niesamowita, zobaczcie, ja ściągnąłem kurtkę, bo się po prostu pociłem w tej kurtce, jest spoko.
Hamaczek tutaj, super sprawa, oczywiście fly hamak, wiszę sobie. Troszeczkę sobie go za nisko rozbiłem, ale już mi się naprawdę nie chciało go poprawiać. Po prostu chciałem odpocząć na tym hamaku, położyć się w końcu, żeby to słoneczko, które świeci, prosto mnie ogrzewało. Jest naprawdę super ciepło. Mam nadzieję, że wy nie daliście się tak maksymalnie zwariować z tą pandemią i z tą kwarantanną. Ja całkowicie rozumiem to, że nie powinniśmy w żaden sposób mieć kontakt z innymi ludźmi, nie powinniśmy po prostu w jakichś takich większych zbiorowiskach być, ale myślę, że nikt nie będzie miał mi za złe, że przyszedłem sobie tutaj, o, rozbić hamak, popatrzeć na przyrodę, posłuchać ptaszków, bo tu ptaszki pięknie śpiewają. Szkoda jeszcze, że nie jest zielono. Mam nadzieję, że niedługo już drzewa zaczną puszczać liście i będzie się robiło zieloniutko. No przy takiej pogodzie w ogóle, kurczę, nie pomyślałem. Mogłem sobie wziąć jakąś butelkę, w ogóle wody nie wziąłem, nie mam co pić. I sok z brzozy targać, bo przy takiej temperaturze na pewno by leciało i to pięknie. A tak jeszcze przy okazji na temat kurtki, gdzie kręciłem recenzję swojego czasu, Texara, gdzieś tutaj w karcie Wam się pokażę link do tego filmu, do tej recenzji. Po paru praniach niestety się dzieją takie akcje, zobaczcie, o, nie wiem, czy to dobrze widać, że te taśmy takie, co chronią szwy, po prostu się odklejają. O, widzicie? Dokładnie to widać. No to jest akurat niefajne. Tu się odkleiło, no wszystko to dynda. Najgorsze jest to, że jak w rękawie się odklei, to ciężko potem łapę włożyć, ale mimo tego kurtka naprawdę bardzo spoko. Jestem z niej zadowolony, nie? Umbrella. <laughs> To co, moi drodzy, ja się już zebrałem, idę dalej. Pochodzę sobie jeszcze po tym lasku. Zobaczę, co tu słychać. W ogóle na tym terenie jest bardzo dużo bunkrów. Może uda mi się jeszcze wam coś pokazać. Niestety nie wziąłem, tak jak wcześniej wspominałem, wody i bardzo mi się chce pić. To jest moja buła, że tej wody nie wziąłem, bo z chęcią bym tą kawę się napił. W ogóle mogłem sobie nabrać, o, tutaj zobaczcie, dureksy na łonie natury. Spoko. <laughs> Jeżeli mi się uda, to wam jeszcze pokażę różne rzeczy, jakieś bunkry. Postaram się jeszcze coś znaleźć. Poszukam na mapie i wam pokażę.
Ciepło, ciepło. I mi się chce pić. No niedobrze. Słuchajcie, ja już tak naprawdę byłem w samochodzie. Plecak wrzuciłem do samochodu, no ale zobaczyłem, że jest jeszcze jeden bunkier, więc mówię, podejdę, ale już bez plecaka, na spokojnie. Tutaj przy okazji, jeżeli chodzi o kwarantannę i przymusowe wychodzenie z domu, <laughs> tak jak i ja, panowie wędkują. A bunkier jest w tamtym kierunku, zaraz wam go pokażę. Zobaczymy, czy się uda wejść i czy on jest w takim samym stanie jak tamten. Widzę, jest w tym bunkrze, bo stoją rowery. Dzień dobry. Widzę, konstrukcja ta sama co tamten bunkier. Idziemy na górę. Tak wygląda. Może wejdziemy do środka, zobaczymy, czy są jakieś różnice od tamtego, co my wcześniej widzieli, w jakim jest stanie. To wbijamy. To samo. Ta sama konstrukcja, tylko tutaj już nie ma drzwiczek, tam jeszcze się drzwiczki zachowały. Nie wiem, po co jest ta rura, nie? Kompletnie się nie znam na bunkrach. Tu tak samo. Złomiarze jeszcze tego nie zawalili, ale już drzwiczki zawalili. Ale ogólnie w bardzo dobrym stanie ten bunkier jest, więc spoko, nie? Dobra, ale to właściwie chyba to wszystko, bo to samo co w tamtym bunkrze. No dobra, słuchajcie. Ja wracam do domu, jestem spragniony normalnie tak, że masakra. Kopuła bojowa. Tak jak jesteśmy już przy bunkrach, to muszę wam to pokazać. Obszar Prawny Śląsk. Polskie Kopuły Bojowe z 1938 roku. Jesteśmy w Dobieszowicach, tam mamy bunkier. Przy okazji jechałem samochodem, zatrzymałem się. Widzę, że ludzi nie ma, więc spokojnie będę mógł nagrywać. Myślę, że nikt się tutaj nie doczepi do mnie. Ten bunkier ogólnie jest odnawiany. W środku jest pełne wyposażenie. Jak widzicie, tutaj wszystko jest zadbane. Bardzo ładnie wymalowany. Naprawdę kawał bunkra. Co roku w ogóle tutaj przy tym bunkrze są odbywane z okazji Święta Wojska Polskiego Różnego rodzaju pokazy. No a opiekuje się oczywiście Pro Fortalicium, dobrze czytam. <laughs> Stowarzyszenie na rzecz Zabytków Fortyfikacji. Super sprawa, że dbają o takie rzeczy. No, więc tak to wygląda, nie? Bunkier bardzo fajnie odnowiony w Dobieszowicach. Tej pani na rowerze. O. Tak on wygląda. Moi drodzy, tak propos w ogóle bunkrów, tam na górze jeszcze mamy kopułę. Wejdziemy tam, zobaczymy. O! Kopuła. Tu mamy maszt, zawsze flaga wisi. Tam mamy poboczne, małe bunkry, kopułki. No jeszcze pokażę wam go z tej strony, bo jak widzicie tutaj tak to wygląda. A na tym polu zawsze jest rekonstrukcja bitwy, tylko nie pamiętam jakiej. Może będzie napisane, zobaczymy. A tam samolot. No i z tej strony to wygląda tak. Fajnie, fajnie, że ludzie dbają o. Że coś zobaczymy. Fuck! Władowałem się w drut kolczasty. Super. Nie, nic nie widać niestety, nie pokażę wam. No, drut. Jak nie węże, to teraz druty. To co, moi drodzy, to kończymy dzisiejszą wycieczkę. Ucieczkę z kwarantanny. No. Więc serdecznie zapraszam do subskrybowania, komentowania naszego kanału. Jeżeli wam się materiał oczywiście podobał, zapraszamy do lajkowania, dawania łapek w górę, w dół. Do następnego, moi drodzy, cześć!